Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na życzenia wielkanocne, życzenia na Ostarę. Kochani, to bardzo piękny czas. To czas, gdzie karty Twoje Światło pokazują jasno i wyraźnie. Zerwij łańcuch. Czym jest ten łańcuch w Twoim życiu? Czy to może jest zaprzepaszczanie siebie dla kogoś? Może to jest życie według programów rodowych, które są nieświadome, a które Ciebie zniewalają. Zacznij żyć na nowo. I schematy przodków, uzdrowienie, ponowne rozpisanie przyszłości, a więc Wy, moi kochani, w okresie właśnie tym ponownie rozpisujecie swoją przyszłość. Bardzo pięknie. I zobaczmy, co karty tutaj chcą powiedzieć. Co dla Was na ten wspaniały czas? Z czego się trzeba najbardziej uwolnić? Ja poczułam ze stagnacji, skurczowego trzymania się. Z czego się trzeba uwolnić? Okej, as denarów. Mm. I rycerz buław. Moi kochani, przede wszystkim to, co tutaj mi się dla Was pojawia, to to, że macie uwolnić się z takich sytuacji, z takich relacji, w których na przykład tylko jest fajnie, kiedy jest początek i mamy tak zwany słomiany zapał i kiedy może chcemy tak jakby komuś zaimponować albo ktoś nam chce zaimponować i wszystko jest fajnie, dopóki jest początek, ok? Natomiast góra mówi od Ciebie, że wymagana jest w Twojej sytuacji taka gotowość do pracy, wytrwałej pracy, długoterminowej pracy w Twojej pracy, w Twoich relacjach, w Tobie samym, bo może to jest tak, że na przykład masz dużo fajnych i dobrych pomysłów na siebie, to jest bardzo możliwe, tak? Na swoje życie, jak najbardziej. Natomiast um, Problem może polegać na tym, że zbyt wielu rzeczy na przykład się jednocześnie łapiesz, albo na przykład podejmujesz jakieś decyzje, podejmujesz jakieś działanie, ale nie ma kontynuacji i dlatego Twoje na przykład pomysły mogą być zaprzepaszczane. To może też być związane z tym, że Wy jesteście po prostu tacy głodni życia, głodni doświadczeń i, ym, i to też może jakby przekładać się na to, że chcielibyście mieć jakiś na przykład efekt szybciej. A tu jest powiedziane nie, nie może tak być. Góra chce Cię uwolnić od właśnie tego sposobu działania. I tu jest powiedziane bardziej jakby kieruj się na rzeczy pewne, długoterminowe. Wypracowuj swoją siłę poprzez wytrwałość w danych obszarach. Jeżeli to jest tak, że na przykład chcecie zmienić jakiś nawyk, i to jest bardzo ważne to, co ja teraz powiem. Jeżeli chcecie zmienić jakiś nawyk, cokolwiek by to było, cokolwiek by to było, to pamiętajcie, że ten nawyk, nowy nawyk, to jest jak właśnie ten as denarów, to jest takie małe ziarenko. I aby to się przerodziło w Twoją taką zdrową rutynę dla Ciebie, podkreślam, coś, co jest dobre dla Ciebie, nie musi być dobre dla kogoś, tak? Ale żeby to się przerodziło w tą taką zdrową rutynę dla Ciebie, to to wymaga pracy. Pracy, konsekwencji, determinacji, samodyscypliny w tym obszarze. Tak mówią karty, tak? Czyli nie na zasadzie hap, to wezmę, to wezmę, to wezmę i myślę, że już wszystko mam. Nie. To biorę, patrzę przez siebie, czy to jest coś, co mi odpowiada, podlewam to, kontynuuję to, wypracowuję to, tak? I w ten sposób rozpisujesz przyszłość. Kochani, to wszystko, bo to jest takie wielkanocne czytanie dla Was. Ja Wam życzę wszystkiego najpiękniejszego z całego serca mojego. I aby Wasze życie zawsze, bez względu na święta, były przepełnione spokojem, ciepłem, zrozumieniem dla siebie i dla bliskich. I tego Wam bardzo mocno życzę. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!